W Iberii nauczyliśmy się nie zadawać mu pytań. Prędzej czy później wyjaśniało się, iż jego niezrozumiałe, zdumiewające czyny stanowią część czarów. Pilnować, aby pochylał się nad zadaniem, ale nie okazywać zaskoczenia żadnym jego dziwactwem. To właśnie, wasze lordowskie mości, sposób na zapanowanie nad magiem. A więc witam was po raz kolejny w moim archiwum i tak jak zeszły rok rozpoczęliśmy od recenzji klasyka gatunku fantasy, tak i w tym postanowiłem podtrzymać tę tradycję i myślę, że jeśli chodzi o duże znaczenie tego, jakby nie patrzeć, debiutu Susanny Clarke z roku 2004, to myślę, że jest ono niepodważalne, bo jest to jeden z tych tytułów, które dość szybko przebiły się do mainstreamu i to nie tylko tego związanego z szeroko rozumianą fantastyką. I gdyby ktoś mnie spytał o jakieś książki fantasy, które potencjalnie mogłyby trafić do kogoś, kto na co dzień fantasy nie czyta, to zapewne Jonathan Strange i Pan Norrell byłby wśród tych pierwszych tytułów, które bym wymienił, a powodów tego jest kilka i aktualnie, będąc już po ponownej lekturze tej książki, dostrzegam w niej znacznie więcej niż za tym pierwszym razem. I zacznijmy sobie od tych kwestii wprowadzających, a mianowicie uważam, że jest to jeden z najlepszych debiutów w ogóle w całej historii literatury fantasy, bo już sama dojrzałość tej książki i pomysł zarówno na formę, w której jest napisana, jak i na fabułę, która tak mocno oparta jest przecież o magię i jej znaczenie i samo postrzeganie jej, a z drugiej też strony ze względu na jej skalę, bo mimo tego, że z pozoru na tle innych wielkich i epickich serii fantasy Jonathan Strange i Pan Norrell z pozoru wydaje się być dość kameralną historią, przede wszystkim opartą o dwójkę głównych bohaterów, ale tak jak mówiłem, to są tylko pozory, bo jest to blisko 900-stronicowa książka, którą od samego początku trzeba czytać dość uważnie, żeby móc z niej wyciągnąć jak najwięcej. Do tego też jest to historical fantasy, historia alternatywna i fantasy nawiązująca do tej naszej historii świata, która do wszystkich tych realnych wydarzeń dodaje też mnóstwo od siebie i tym właśnie jest ta książka, to znaczy przenosi nas w realia historyczne Anglii z początku XIX wieku i wojen napoleońskich i uważam, że bardzo udanie i skrupulatnie oddaje tamtejsze zwyczaje, realia, słownictwo i rzeczywistość, ale przy okazji też rzecz jasna dodaje nam te wątki fantastyczne, a dzięki temu, że początek tej historii jest akurat tym okresem czasu dla Anglii, w którym tej tak zwanej magii praktycznej od kilkuset lat już się nie uprawia i zdaje się, że ta całkowicie już opuściła Wyspy Brytyjskie wraz z tajemniczym kruczym królem, który przed wielu laty ją ze sobą sprowadził. No wiecie, to wszystko od początku cały czas buduje w nas tę ciekawość w związku z tym, ile jest prawdy we wszystkich tych zapiskach ze starych ksiąg spisywanych przez dawnych magów, bo autorka posługuje się tutaj kilkoma zabiegami narracyjnymi w postaci nawiązań, przypisów i ogólnie takiego skupienia się na nawiązaniach do bardzo starych ksiąg spisywanych przed wielu laty, bo jakby nie patrzeć, są one w tym momencie jedynym dobrym źródłem wiedzy na temat magii, co czyni ją tutaj jedną z dziedzin nauki i ja samo to Tak oryginalne podejście zarówno do fabuły, jak i do światotwórstwa jak najbardziej doceniam i uważam, że jest to książka wyjątkowa, która wyróżnia się na tle wszystkiego, co w tym gatunku dotąd powstało. No i też wcale nie dziwi mnie ogromna ilość nagród, którą zgarnęła, ale przejdźmy już do omówienia i rozwinięcia poszczególnych kwestii, które sobie przy tej recenzji zapisałem i jestem przekonany, że już na ich podstawie raczej będziecie w stanie sami sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jest to tytuł, który was w jakikolwiek sposób interesuje. A zacznę oczywiście od zarysu fabularnego i wygląda to tutaj tak, że magia od kilkuset lat istnieje już jedynie w teorii i odeszła wraz z legendarnym Kruczym Królem. I co prawda wciąż istnieją towarzystwa dżentelmenów zajmujących się magią, ale jest to jedynie wiedza teoretyczna i historyczna również, co jedynie potęguje w angielskich adeptach magii to poczucie, że jest to sztuka, która całkowicie już zanikła, ale mimo tego wciąż tę wiedzę pielęgnują. Natomiast to wszystko się zmienia, kiedy zaczynają pojawiać się pogłoski o tajemniczym Gilbercie Norrellu, który rzekomo potrafi czynić prawdziwe czary i szybko też udowadnia wszystkim niedowiarkom z magicznych towarzystw, że magia wciąż istnieje i funkcjonuje w tym naszym świecie i w końcu decyduje się opuścić to swoje komfortowe i odizolowane od reszty społeczeństwa życie, bo całkowicie poświęcił je nauce sztuki magicznej i wyrusza do Londynu, tak żeby jego umiejętności w końcu zaczęły służyć jego krajowi, który aktualnie jest w stanie wojny z największym światowym mocarstwem tamtych lat. I od tego też momentu magia ponownie zaczyna wpływać na bieg historii Anglii, a jako że z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność, to na tle tych najważniejszych wojennych wydarzeń z tamtych lat nasza dwójka głównych bohaterów będzie musiała zmierzyć się z konsekwencjami, które wiążą się z sięganiem po kolejne i od lat nieużywane czary, bo zarówno Gilbert Norrell, jak i Jonathan Strange to przede wszystkim naukowcy, dla których ta magiczna dziedzina nauki jest najważniejsza. I na dobrą sprawę myślę, że to wszystko, co mogę wam powiedzieć, tak żeby jakoś tam was zaciekawić. I gwarantuję też, że tych fabularnych niespodzianek jest tutaj naprawdę sporo. I pamiętam, że przed tą moją pierwszą lekturą gdzieś tam przeczytałem bardzo podobny zarys fabularny do tego, co ja wam tutaj przedstawiłem, ale finalnie ta książka okazała się być czymś, czego za cholerę bym się nie spodziewał. To znaczy nie spodziewałbym się, w którą stronę to wszystko pójdzie, bazując na samym tego typu opisie właśnie. No i trzeba też zaznaczyć, że jest to jednotomówka, bardzo długa, ale jednak jednotomówka, a przynajmniej w tym swoim obecnym wydaniu, bo pierwotnie ta książka wydana była w 3 tomach i według mnie przynajmniej świetnie się w tej obecnej formie sprawdza i uważam, że jest to historia kompletna, taka jaka miała być od samego początku i w bardzo ciekawy sposób ta historia zatacza koło i z czasem zaczynamy rozumieć wszystkie te dość subtelne nawiązania do historii angielskiej magii, przepowiedni, Kruczego Króla i całość tworzy nam tutaj piękną klamrę, zarówno jeśli chodzi o story arki głównych bohaterów, jak i właśnie o historię tego świata przedstawionego, bo to, co jest najważniejsze w kontekście głównego wątku, Na to wszystko pod koniec dostajemy odpowiedzi, ale jednocześnie też wciąż zostaje nam małe pole do własnej interpretacji i wizji tego, jak mogłaby się dalej ta historia potoczyć i ja chyba ten typ fabularnego poprowadzenia finału lubię najbardziej. To znaczy, oczywiście to też zależy od tego, czym dana powieść chce być i czy jest w tym konsekwentna, a tutaj to wszystko sprawdza się niemal idealnie. Kolejną kwestią, którą trzeba tutaj poruszyć, jest ta wyjątkowa georgiańsko-wiktoriańska stylistyka, bo autorce nie wystarczyło samo dokładne oddanie nam realiów historycznych początku XIX wieku, ale również nawiązuje ona zarówno językowo, jak i nawet jeśli chodzi o sam sposób prowadzenia narracji do literatury XIX-wiecznej, bo mimo że akcja tej książki rozgrywa się w epoce regencji, czyli jeszcze przed okresem wiktoriańskim, to autorka świadomie sięga również po rozwiązania formalne i narracyjne charakterystyczne dla późniejszej, bardziej rozbudowanej powieści pochodzącej z XIX wieku i styl, w którym napisana jest część tego utworu, przypomina powieści choćby Charlesa Dickensa, Jane Austen czy też Williama Thackeraya. Nie jest to jednak jakaś tam sucha imitacja, tylko bardzo dobrze przemyślany pastisz, który działa według mnie znakomicie. Język, składnia zdań i sposób opisywania świata sprawiają, że naprawdę miałem wrażenie obcowania z książką napisaną w tamtych czasach, a to w wyjątkowy sposób wzmacnia imersję i poczucie prawdziwości tego świata przedstawionego. No i do tego też dochodzą same wizualia, no bo i pod tym względem ta książka stylizowana jest na publikację pochodzącą z tamtych lat. Mamy tutaj tę archaiczną typografię i specyficzny krój pisma i font, który ma naśladować wygląd tych, które wychodziły spod pras zecerskich sprzed 200 lat i słynie też z ogromnej ilości przypisów, które tak świetnie oddają to, że jest to historia dotycząca, jakby nie patrzeć, dwójki naukowców, a więc i bez tych przypisów, które są tak typowe dla naukowych rozpraw, nie mogło się tutaj obejść. Zresztą przypisy pełnią tutaj jeszcze kilka innych funkcji, ale do tego jeszcze za chwilę wrócimy, a tymczasem skupmy się na samej narracji i prowadzeniu tej historii, bo na pewno jest to coś, co wielu osobom może po prostu nie przypaść do gustu i chodzi mi tutaj o to, że tempo tej historii jest bardzo, jest bardzo powolne, to znaczy przez zdecydowaną większość czasu i nawet kiedy ta akcja nieco przyspiesza i dzieją się ważne rzeczy, to wciąż ciężko jest tutaj mówić o jakiejś dynamice i fabularnych plot twistach co kilkadziesiąt stron, a więc autorka jest bardzo konsekwentna w swoich założeniach odnośnie prowadzenia tej fabuły i przede wszystkim stawia na to długofalowe snucie i powolne i skrupulatne budowanie tych postaci, tego świata i tej historii. I to jest taka książka, która z założenia wymaga od nas pewnej Cierpliwości i również takiej czystej miłości do detalu, bo według mnie to nie jest taka książka, która może sobie lecieć gdzieś tam w tle w audiobooku, jak przygotowujecie sobie obiad, nie? I już od pierwszych stron fabuła bardzo subtelnie podrzuca nam wiele różnych tropów, szczegółów, informacji, które kiedy czytamy po raz pierwszy, to wydaje się, że są jakimiś tam randomowymi pierdołami, ale zaufajcie mi, wszystko finalnie może tutaj mieć znaczenie. I to nawet podczas scen, które z pozoru wydają się być nieistotne i dotyczą choćby samego zachowania jakiejś postaci w danej sytuacji. I te opisy, to prawda, no, bywają przydługie, nie zawsze też mają na celu wnieść jakąś wartość dodaną do tej historii, ale tak jak mówiłem, jest to pewna konwencja nawiązująca do literatury pochodzącej z lat, do których ta książka nawiązuje. I przynajmniej ja bardzo szybko się do tego przyzwyczaiłem. Natomiast jeżeli ktoś z Was jest bardzo przywiązany do tej współczesnej fantasy, w której ciągle się coś musi dziać, to uważam, że ta forma może części z Was nie przypaść do gustu, ale też bez przesady, bo uważam, że nie ma się czego bać i nawet jeśli odbiliście się choćby od Władcy Pierścieni czy też Ziemiomorza, to wcale nie oznacza, że Jonathan Strange i Pan Norrell będzie dla Was nie do przejścia, bo jednak jest to bardzo oryginalna stylistyka, coś, z czym bardzo rzadko w fantasy możemy się spotkać. Ja osobiście ten typ prowadzenia narracji uwielbiam, ale jednocześnie zdaję sobie sprawę z tego, że dla części osób ta książka może się po prostu wydawać przez to za nudna. No i mamy tutaj narratora trzecioosobowego, wszechwiedzącego, przedstawia nam te postacie i ten świat, niczego nie oceniając i nie sugerując w żaden sposób tego, co mamy o tym wszystkim myśleć, bo jest tu sporo takiej moralnej szarości i każda z tych postaci ma swoje widoczne wady, popełniają błędy, często też zachowują się kompletnie niemoralnie lub nieracjonalnie, ale autorka wszystko to, co tutaj przeczytamy, pozostawia jedynie naszej ocenie, tak więc interpretacje i sympatię do poszczególnych postaci to jest, myślę, coś, do czego każdy będzie miał nieco inne podejście. Zdarzają się też nawet i momenty, w których narrator zwraca się bezpośrednio do nas słowami drogi czytelniku, co też dodatkowo wzmacnia to poczucie obcowania ze starszą literaturą i tworzy tę specyficzną więź między nami a tym tekstem i sprawia to trochę takie wrażenie czytania prawdziwej historii o magii angielskich magach, którą ktoś dokładnie w tamtym samym czasie, kiedy ci jeszcze żyli, spisywał. No i wróćmy może jeszcze na chwilę do tych przypisów i całej tej konstrukcji szkatułkowej, bo zdecydowanie jest to coś, co wyróżnia ten tytuł na tle innych i te przypisy nie są jedynie jakimiś tam suchymi ciekawostkami, które zawsze można sobie ominąć i pełnią tutaj kilka różnych funkcji. Z jednej strony budują to wrażenie historyczności, odwołując się do różnych traktatów, kronik i wydarzeń historycznych, a z drugiej też rozwijają przed nami zupełnie fikcyjną i alternatywną historię angielskiej magii, dzięki czemu Dostajemy historię w historii, co potężnie rozbudowuje ten świat i daje nam to silne poczucie, że to, no właśnie, że to prawdziwa historia, która wydarzyła się naprawdę. No i w tych pobocznych historiach zawartych w przypisach również zdarzają się i takie, które podsuwają nam kolejne ważne informacje na temat choćby Kruczego Króla i pozostałych magów, którzy pojawili się po nim, a to w kontekście fabuły i dalszych losów naszych bohaterów jest po prostu równie ważną częścią tej historii, tak żeby móc dowiedzieć się o tym, co się tutaj dzieje, jak najwięcej. A jeżeli chodzi o postacie, to mimo tego, że jest to bardzo opasła książka, to skupia się jedynie na kilku najważniejszych bohaterach, przez co też każdy z tych wątków ma odpowiednią przestrzeń do tego, żeby móc odpowiednio wybrzmieć. Dwójka magów to oczywiście również i dwa różne podejścia do magii, które wynikają z samych charakterów tych postaci i rzecz jasna też z ich doświadczeń. Tym, co ich łączy, jest na pewno ta potrzeba ciągłego powiększania swojej wiedzy w temacie magii, ale już same sposoby i próby osiągnięcia tego celu diametralnie się od siebie różnią, co w pewnym momencie musi rzecz jasna doprowadzić do pewnej różnicy zdań, ale tutaj już nie będę wam nic więcej zdradzał. I bardzo przypadło mi do gustu to, w jaki sposób autorka wprowadza te postacie do historii i tak jak już mówiłem, książka podzielona jest na trzy tomy, trzy części. Pierwszy z nich skupiony jest przede wszystkim na postaci pana Norrella, który jest starszym i dość introwertycznym facetem, któremu z jednej strony zależy na powrocie magii do Anglii, ale z drugiej też na jego warunkach i pilnuje tego, żeby ta wiedza na jej temat nie wpadała w ręce byle kogo, co w zasadzie oznacza to, że praktycznie nikt poza nim nie powinien czynić czarów i od początku też o to dba, co widać jest po tym, jak skupuje na terenie całego kraju wszystkie księgi magiczne, byleby nie wpadły w ręce kogoś niepowołanego. A wszystko to ewoluuje od chwili, kiedy pojawia się ten młodszy z dwójki angielskich magów, Jonathan Strange, który jest głównym bohaterem tomu drugiego i całkowitym przeciwieństwem pana Norrella. Świetnie sobie radzi na salonach, jest osobą bardziej spontaniczną i otwartą. Ja uwielbiam całą tę zmienną dynamikę ich relacji i samo to, jak kompletnymi przeciwieństwami ta dwójka z pozoru wydaje się być, to jednak ze względu na wszystkie okoliczności, z którymi będą musieli się zmierzyć, są poniekąd na siebie skazani i to niezależnie od tego, jak mocno by się przed tym wzbraniali. I wiecie, historia o magii i jej odradzaniu musi przecież przedstawiać też odmienne do niej podejścia i uważam, że autorka stworzyła tutaj odpowiednie otoczenie zarówno fabularne, jak i światotwórcze wokół dwójki głównych bohaterów, żeby był to jeden z głównych motorów napędowych dla tej historii i biorąc przede wszystkim pod uwagę jej zakończenie, to uważam, że pod tym względem wszystko tutaj zagrało kapitalnie i jeżeli lubicie motywy i tropy typu mistrz i uczeń, to według mnie ta właśnie książka oferuje jedno z ciekawszych rozwinięć tego motywu, z którymi miałem dotąd do czynienia.
I na pewno nie można tutaj powiedzieć, że był to wątek jakkolwiek schematyczny. O trzecim i finalnym tomie nie będę wam nic zdradzał, poza tym, że świetnie rozwija wątki postaci drugoplanowych, które regularnie od samego początku dostawały te swoje wątki poboczne i ta ostatnia, trzecia część pokazuje nam, po co tak naprawdę to wszystko było i do czego też narracyjnie miało służyć. I każda z tych postaci pobocznych jest jakaś, każda z nich ma swoje cele i ambicje związane też z dwójką głównych bohaterów. Zdarza się, że niezależnie od swojej woli zostają wkręceni w jakiś syf ze względu na bycie częścią otoczenia facetów, którym zdarza się korzystać z czarnej magii. I powiem wam, że moją ulubioną postacią tej książki jest właśnie postać drugoplanowa. Jest to John Childermass, który jest jedynie sługą pana Norrella, ale już sama jego lojalność, mimo tego, że Norrellowi zdarza się być cholernie upartym dziadygą, była czymś, co i we mnie wzbudziło zaufanie do tej postaci. Zresztą dialogi, w których ta postać bierze udział, zawsze dobrze tutaj działają. To znaczy ogólnie dialogi świetnie działają i łącznie z tą XIX-wieczną stylistyką i dżentelmeńskim otoczeniem, w którym nawet jak ktoś chce komuś mocno dowalić, to jednak robi to posługując się językiem godnym angielskiego dżentelmena. Jest to mimo wszystko imponujące, że na przestrzeni tych 900 stron to w żadnym momencie mnie to nie znudziło. Jest tu nawet taka scena, w której książę Wellington, ważna postać historyczna swoją drogą, pyta Jonathana Strange'a, czy mag mógłby swoimi czarami kogoś zabić, na co ten odpowiada mu, że mag mógłby, ale dżentelmen nigdy. I myślę, że te słowa nieco wam przybliżą to, w jaki sposób autorka łączy pisanie charakterów swoich postaci z otoczeniem i kulturą, w której ci się wychowywali. No i też w końcu pojawiają się tajemnicze istoty magiczne, bo ten świat przedstawiony co chwilę wprowadza nam kolejne zagadki do rozwiązania, związane też z tą alternatywną i fantastyczną historią Anglii, którą autorka tutaj spisała na potrzeby tej powieści. I nie wiem, ile mogę wam w tym momencie powiedzieć, bo każdy z nas ma inną definicję tego, co jest spoilerem, a co nie, ale a propos systemu magicznego, to myślę, że zbyt wiele nie zdradzę, mówiąc, że magia nie jest tutaj jedynie jedną z dziedzin nauki i konkretnym narzędziem do robienia rzeczy lepszych i gorszych, nieosiągalnych dla zwykłego człowieka, ale jest też swego rodzaju ideą, co jedynie udowadnia to, że nawet tych kilkaset lat od czasu, kiedy zniknęła, nie spowodowało tego, że ludzie przestali o niej rozmawiać i szukać na jej temat wiedzy. No a kiedy już zaczyna się powoli odradzać, to i całe społeczeństwo ma zupełnie inne do niej podejście i nie jest to taka klasyczna magia z książek fantasy, gdzie ktoś ciska kulami ognia, bardziej opiera się na teoriach, badaniach i ciągłym studiowaniu starych ksiąg. Mamy tu choćby iluzję, nekromancję, próby kontaktów z istotami z innych wymiarów, wywoływanie kolejnych wizji w zwierciadłach, a co najważniejsze, te najpotężniejsze zaklęcia niosą ze sobą realne Konsekwencje, bo magia nie jest za darmo i potrafi odciskać trwałe piętno na tych, którzy po nią sięgają. I wiąże się to też oczywiście z tym, że tak potężna moc w końcu musi stać się ważnym narzędziem politycznym i militarnym i obserwowanie tego wszystkiego przez pryzmat czasów epoki napoleońskiej to było dla mnie swego rodzaju doświadczenie i uważam, że Susanna Clarke świetnie oddała ten czas wojny, napięć społecznych i całego tego naukowego fermentu, który z każdej strony wysyła społeczeństwu jakieś kompletnie sprzeczne ze sobą sygnały. Razem z bohaterami trafiamy tu na kampanię na Półwyspie Iberyjskim, również i do Belgii, aż po bitwę pod Waterloo, czy też nawet do Wenecji i ta perspektywa magów pomagających swoimi czarami w warunkach wojennych to również jest coś, co sprawiało, że ciężko było mi się od tej książki oderwać, a przy okazji widzimy też zmieniającą się Anglię, coraz to nowsze technologie, co wiąże się ze stratą pracy przez wielu ludzi i cały ten społeczny krajobraz po latach wojny, co przecież również nigdy proste nie jest. Ten świat naprawdę żyje, a jego zdecydowanie najważniejszym elementem jest Londyn. Londyn z początku XIX wieku, który jest tutaj niemalże jednym z najważniejszych bohaterów tej książki i pełen jest pięknych, bogato zdobionych sal należących do najważniejszych ludzi w państwie, intryg i politycznych gierek, lordów, dżentelmenów i dam. To tutaj toczy się cała ta salonowa część historii, pełna kapitalnych dialogów, o których już dzisiaj wspominałem. Trafiamy też do wielu innych dobrze znanych nam londyńskich miejsc, z tym, że jest to oczywiście rzeczywistość sprzed już około 200 lat. No ja to po prostu uwielbiam, bo lubię zarówno powieści historyczne, jak i powieści fantasy, a kiedy jedno i drugie łączy się w jedną całość, to trudno, żeby ten typ historii mi nie podszedł i myślę, że możemy już sobie powoli to wszystko podsumować. Wiem, że nie jest to książka, która przypadnie do gustu każdemu. Forma i stylistyka, w której jest napisana, może po prostu być dla kogoś odrzucająca. Uważam też, że wymaga ona znacznie większego skupienia niż te bardziej współczesne bestsellery w gatunku fantasy. Jeżeli też kogoś przerażają dłuższe i nieco rozwleczone opisy dotyczące choćby zwykłych codziennych czynności, to też może być ciężko przez to przebrnąć, ale ja uważam, że warto jest choćby dać jej szansę, bo bardzo mało jest książek fantasy, które wyróżniałyby się na tle innych w ten właśnie sposób, co Jonathan Strange i pan Norrell. Widać jest tutaj to przyłożenie się do detali i to, że od początku Susanna Clarke miała na tę książkę pomysł i do samego końca była w tym wszystkim konsekwentna. Bardzo fajna i bardzo autorska rzecz. Ja bawiłem się wyśmienicie, bo przy okazji też była to dla mnie po prostu świetna rozrywka, a na dzisiaj to już wszystko i pozostaje mi jedynie czekać na wasze komentarze. Dajcie znać, czy czytaliście, czy też macie w planach, bo was trochę przekonałem. Dla mnie jest to taka książka, do której pewnie jeszcze nieraz w przyszłości wrócę i to w sumie tyle. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na szlaku wędrowcy.